Witamy Państwa w Paszkówce w gminie Brzeźnica, gdzie w otoczeniu zabytkowego parku powstał żłobek Leśny Zakątek. Oddajemy do Państwa użytku trzeci żłobek w naszej gminie, nowoczesny, zaprojektowany z myślą o bezpieczeństwie i komforcie dzieci. Na nasze maluchy czekają trzy przestronne sale zabaw, wyposażone zaplecze kuchenne, duża jadalnia oraz pomieszczenia sanitarne. Wszystko gotowe, by od września służyć dzieciom i ich rodzinom. Nowoczesne systemy bezpieczeństwa, monitoring i ekologiczne rozwiązania zapewnią wysoki standard funkcjonowania. To budynek w pełni dostosowany do potrzeb najmłodszych. Żłobek powstał dzięki wsparciu programu Maluch Plus, realizowanego w ramach priorytetu drugiego Funduszy Europejskich dla Rozwoju Społecznego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Dofinansowaniem objęto zarówno budowę, jak i trzyletnie funkcjonowanie placówki. Żłobek Leśny Zakątek to wyjątkowe, bezpieczne miejsce stworzone w trosce o nasze pociechy, które będzie dla nich drugim domem. Placówka położona jest w samym sercu Paszkówki, wśród zieleni, zabytków i malowniczego stawu. Będzie służyć mieszkańcom przez wiele lat, oferując dzieciom przestrzeń do radosnego i prawidłowego rozwoju.
Szanowni Państwo, Żłobek Leśny Zakątek jest do Waszej dyspozycji. Dla gminy Brzeźnica rozwój placówek edukacyjnych od lat jest priorytetem. Piękny i funkcjonalny obiekt w równie pięknym miejscu. Zapraszamy!